Dzisiaj jesteśmy w dobre sklepy motocyklowe i zaczynamy nową historię tak naprawdę, bo pojawi się amerykański produkt u nas w Polsce. Po raz pierwszy dostępny w szerokiej skali i bardzo historyczny, bo za chwilę będzie siedemdziesiąt lat, odkąd Bell powstał.
Tak, dokładnie. To historia od pięćdziesiątego czwartego roku, także marka już obecna na rynku od bardzo dawna.
To, co na pewno większość z Was kojarzy, jeżeli w ogóle myślicie o marce Bell, jeżeli ktoś ko- kojarzy tą markę, to na pewno to są właśnie takie kaski klasyczne, nietypowe. To, to jest to, z czym ja kojarzę Bella, bo generalnie o tym kasku do tej pory było u nas bardzo mało. Jak się widzi te wszystkie zdjęcia, gdzie są cafe racer, nawet nie jakieś tam typowe motocykle, tylko customy właśnie, cafe racery, to to są te kaski.
Dokładnie. Patrząc na Instagram czy, czy Facebook, ludzie, którzy używają motocykli klasycznych, przede wszystkim korzystają właśnie z Bullita, który ma na maksa styl odpowiadający temu typowi motocykli, który świetnie się komponuje z ich wyglądem, ponieważ jest to dokładnie rodem kask wyjęty z tamtych czasów.
To jest tak robiono typowo na stylówę, nie? Bo, to, bo ten przód, szczególnie ten przód mnie po prostu, wiesz, u nas lata osiemdziesiąte, nie?
Tak, jest.
Wcześniej.
Dokładnie Bell był tą pierwszą marką, która stworzyła kask integralny, pierwszy full face, tak, czyli kask integralny, który powstał na rynku, właśnie wyszedł spod ręki Bella. Ten kask jakby do tego nawiązuje. Oczywiście on jest już nowoczesny, ponieważ czy samo wykonanie z włókna szklanego, z drugiej strony mówimy o dobrej technologii, która kiedyś też była standardem. Kiedyś większość kasków wykonywała się właśnie z włókien szklanych. Dzisiaj jest większość z plastiku, tutaj jakby jest sto procent klasycznie, ale z drugiej strony też dla bezpieczeństwa i dlatego, żeby ten kask dobrze chronił naszą głowę w trakcie użytkowania.
Poza kaskami, tu mamy kask otwarty, tu mamy już zamknięty full face i mówili, że Bell był pierwszym producentem na świecie w sześćdziesiątym którymś roku, tak? Pierwsze kaski integralne.
sześćdziesiąty szósty rok to jest rok, w którym Bell jako pierwsza marka na świecie wypuszcza pierwszy integralny kask.
A moje ulubione kaski integralne, z czym to mi się kojarzy kaski integralne, to są kaski oczywiście takie. <laughs> I w tej chwili możemy porozmawiać o tej serii, bo to jest seria wyścigowa, sportowe kaski.
Tak.
I są, Bell ma trzy takie linie sportowe.
Tak, jakby cała linia sportowa jest oznaczona nazwą Star, czyli gwiazda. Dzieli się na trzy serie. Pierwszy, najwyższy e, zawodniczy kask to jest Pro Star, następnie linia Race Star i po prostu Star, którą właśnie masz w rękach.
Zawodnicze można powiedzieć.
To jest ten podstawowy model sportowy. Kask to jest skorupa, czyli to jest to, z czego on jest zrobiony, ponieważ to skorupa w większości stanowi o poziomie bezpieczeństwa. Więc główne różnice są w budulcu skorupy, ponieważ linia Pro Star, czyli ten kask zawodniczy, najdroższy, jest zrobiony z karbonu o nazwie Textreme. Jest to ekstremalnie odporny na pęknięcie, penetrację czy jakiekolwiek uszkodzenia materiał. To jest włókno węglowe.
Z tego samego materiału bodajże się buduje bolidy F jeden.
Dokładnie, bolidy Formuły pierwszej, tego rodzaju materiały dla NASA. Jest to bardzo odporne włókno węglowe i z tego właśnie włókna jest zrobiona najwyższa linia Pro Star.
Czyli między Pro Star a Race Star to głównie płacimy właśnie za ten dodatkowy karbon.
Tak, ponieważ linia Race Star jest wykonana ze standardowego karbonu o nomenklaturze trzy lub cztery K, czyli to jest gęstość splotu. To jest standardowy karbon, jaki znajdziemy w większości producentów na rynku i ten standard jest przyjęty dla linii Race Star.
Podstawowa seria, czyli Star, jeśli chodzi o linię sportową, z czego ona jest zbudowana?
Mhm. Wiesz co, tutaj w odróżnieniu do tych wyższych modeli to jest linia, która jest zrobiona z kompozytu włókien szklanych. Standardowo jak w każdym kasku, który jest stworzony z włókien szklanych. To jest właśnie Race Star, czyli ten karbonowy. Zresztą widzimy tutaj doskonale, jak zrobiony jest ten, ten kask. Jeżeli chodzi o konstrukcję, on jest praktycznie identyczny. Jest zmiana w przedniej części i mniej więcej Bell przedstawia ten podział na trzy różne sposoby.
Tro, troszkę otwory się tylko różni.
Pro Star, kask typowo zawodniczy, przygotowany na takie wyścigi jak na wyspie Man, do bardzo dużych prędkości.
No zresztą widać, po, akurat ten, to, to nie jest ten, ale Bell posiada malowania e, T T, a to jest bardzo rzadkie wśród producentów, bo to musisz być partnerem.
Żeby móc sygnować produkty tym potrójną nogą, celtyckim znakiem, trzeba, trzeba współpracować jakby z wyspą i brać aktywny udział w życiu e, tych wyścigów, które tam się odbywają.
Udział w wyścigach.
Ale wracając do naszego tematu, tutaj doskonale widzimy różnicę w skorupie. Tu jest karbon, tutaj jakby jest lakierowana skorupa, on tu jest odkryty, tu jest w linii Star po prostu pełna grafika, gdzie nie widzimy skorupy. I ostatnią taką dużą różnicą wnętrze. W tych dwóch wyższych modelach mamy wnętrze, gdzie mamy zastosowane awaryjnie, też jest, tylko to jest tylko i wyłącznie awaryjnie wyciągany zestaw poduszek policzkowych.
A tutaj też jest.
Tutaj one są namontowane magnetycznie. Dzięki temu jednym ruchem możemy je montować i demontować.
No to jest mega sprawa.
Na przykład do...
Miałem parę innych kasków, gdzie były wyciągane, to później był problem, żeby to z powrotem włożyć, a tutaj jest chwila, moment.
Mhm. Ale jeżeli ktoś ściga się intensywnie, użytkując ten kask na torze, wiemy, ile potu potrafimy wydzielić do, do, do wnętrza kasku. Po prostu w ten prosty sposób wyciągnięcie poduszki policzkowej i wysuszenie jej na świeżym powietrzu trwa dużo krócej niż pozostawienie je w środku. Bardzo fajne rozwiązanie dla zawodników, dla ludzi, którzy będą wykorzystywać to na co dzień.
Widzę, że też jest inny znaczek, także tutaj chyba się różni materiałem, który jest w środku użyty.
V to jest oznaczenie marki Virus. Cechuje się tym, że świetnie agreguje wilgoć, a do tego za pomocą aktywnych soli, które są w wnętrzu włókien, wchłania dużą ilość potu względem tego, jaką temperatura w kasku panuje. Im jest wyższa temperatura, tym więcej wilgoci jest w stanie zagregować na siebie ten materiał.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz, jeśli chodzi o wnętrze kasków. Widzę tutaj kolejny znaczek, którego ja nie mam, a Ty masz.
Mhm.
Mhm.
Flex.
Dokładnie. System Flex to jest chyba najważniejszy element Race Star i Pro Star.
Bo tutaj widzę, że już po warstwach, że mamy inne warstwy nawet.
Tak, E P S jest stworzony z trzech całkowicie różnych elementów. Trzy różne warstwy i każda spełnia inne zadanie. Najważniejszym rozwiązaniem dla Flexa jest to, że pełnymi garściami czerpie z technologii M I P S, która chroni przed ruchami rotacyjnymi.
Człowiek generalnie fizycznie jest przystosowany do tego, żeby wytrzymać uderzenie frontowe.
Tak. Biegnąc, yy, mniej więcej jesteśmy przystosowani do tego, żeby bez żadnego zabezpieczenia na głowie, w trybie jak biegamy, czyli koło dwudziestu na godzinę, uderzając prostopadle w przeszkodę, yy, jesteśmy w stanie przetrwać. Tak jesteśmy skonstruowani jako ludzie. Dlatego też wiele testów bezpieczeństwa jest robione przy, w okolicach dwudziestu ośmiu na godzinę, czyli tej prędkości, która jest ponad to, do czego jesteśmy anatomicznie zbudowani. Problem jest w momencie, gdy ruch zaczyna być rotacyjny, czyli na przykład spadamy z motocykla, uderzamy kaskiem i skorupa powoduje, że kask się zacina i przekazuje energię na naszą głowę, ponieważ nasza głowa jest sztywno za-, zainstalowana w kasku i w tym momencie, jeżeli jest zacięcie, to wchodzi energia, tak? Jeżeli gładko zużyjemy nasz pęd na wyhamowanie, na tarcie, to zazwyczaj bez obrażeń, ewentualnie z jakimiś poparzeniami, mm, kończymy glebę, zbieramy motocykl i, i jedziemy dalej.
Tak, nic więcej się nie stanie. Tylko że na, na drodze jest ten problem, że rzadko się tak zdarza, żeby była sytuacja, że mamy czysto.
Dokładnie. Często się zdarza, że uderzymy w jakąś przeszkodę, w krawężnik, w jakąś dziurę. W tym momencie nasz mózg nie może chronić się przed wejściem energii. To jest mniej więcej tak jak w boksie. Często obserwujemy, że bardzo silne, nawet proste powodują to, że zawodnicy są w stanie stać na nogach, ale skutecznie wyprowadzony sierpowy powala zazwyczaj największych, najtwardszych zawodników, ponieważ energia, która wchodzi na naszą głowę, powoduje, że mózg w tym płynie rdzeniowo-mózgowym nie jest w stanie wyhamować, skręcające się neurony przerywają się i powodują omdlenie lub, jeżeli te obrażenia są zbyt duże, to w przypadku upadków właśnie na motocyklu, na rowerze zgon. Bell opatentował system Flex, który za pomocą wkładki rotacyjnej, która pracuje w środku, powoduje zniwelowanie tego efektu.
A, czyli dlatego mamy tutaj te trzy warstwy, tak? Jedna główna, ten standardowy twardy E P S i kolejne?
Tak jest. Ten twardy E P S chroni nas przed silnymi uderzeniami. Kolejna warstwa, to jest w, ty-, w tym przypadku czerwona, to jest wkładka, która chroni i pochłania energię w trakcie uderzenia, ta, która była powodowała wstrząśnienie mózgu i przenikanie wszelkich drgań w trakcie uderzeń. I trzecia warstwa to jest wkładka, która jest elastyczna i pracuje na tym czerwonym na tej czerwonej części i w momencie, gdy jest uderzenie i kask się zacina, to nasza głowa w środku ma szansę względem skorupy się obrócić. Czyli nie, nie występuje nagłe zacięcie, tylko jest szansa, że płynnie będziemy mieć kolejne dwa trzy centymetry takiego delikatnego dohamowania.
Teraz przejdziemy do sekcji, gdzie Bell w zasadzie tak naprawdę będzie się chyba jeszcze rozwijał, zaczyna dopiero.
Do niedawna też miałem takie poczucie, ale po rozmowie chłopka, z chłopakami z Bella okazuje się, że czy w Stanach, ale również w części zachodniej Europy Bell jest bardzo silną marką, jedną z najbardziej popularnych. To jakbym miał streścić ten kask, to jest dokładnie linia Star w kaskach offroadowych, czyli mamy te same wnętrze od marki Virus, magnetycznie wypinane poduszki policzkowe oraz system Flex.
No tu, tu zresztą ten, tak, ten flex tutaj chyba najfajniej widać. Szary, później czerwony i później jest ten czarny, także wszystkie trzy części E P S-u widać.
Dokładnie.
Mamy także model, ja mówię na to A D V, taki turystyczny.
Popularnie w środowisku używa się nazwy, że jest to tak zwany dual, czyli kask z wyciągniętą szczęką, podobny do kasków, do charakterystyki kasków motocrossowych, ale również z daszkiem i z szybą, tak jak standardowy full face czy kask <clears throat> integralny. Szczęka jest odsunięta, możemy się lepiej wentylować, daszek chroni przed słońcem. Jest to idealny kask, który nadaje się do turystyki. Znowu Bell uderza w tą półkę, w której jest czymś, w czymś wyjątkowy.
Jaraliśmy się już super e, sportowymi kaskami, które są przy okazji super drogie i są w ogóle super. E, teraz zejdziemy, zejdziemy trochę na ziemię i sprawdzimy także trochę tańsze kaski. I to jest chyba jeden z tych kasków. Mimo że ma malowanie T T.
Tak. Wziąłeś do ręki kask, który jest jednym z podstawowych kasków w linii, którą będziemy proponować na polski rynek. To jest Qualifier Deluxe. Deluxe to jest skrót od Deluxe, czyli od tego, że na wyposażeniu jest szyba Transition, czyli taka.
Aha, czyli już w standardzie w tej cenie będziemy mieli tą samosiemniającą się i rozjaśniającą się szybę.
Tak jest. W monokolorze ten kask będzie kosztował siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W wersji wraz z grafiką to jest osiemset czterdzieści dziewięć lub osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
To taki sport touring, bo widzę, że nawet tutaj mamy mocowanie do systemu głośno mówiącego.
Tak, możemy tutaj zamontować system Scala Rider za pomocą e, takiego małego kitu, który montujemy. Ciekawa oferta, ponieważ sama szyba kosztuje w, w okolicach sześciuset siedmiuset złotych. Ona jakby jest w zestawie, jest to specjalna oferta na pierwszy sezon e, na polski rynek, więc fajnie mieć e, taki gadżet. Jest to bardzo wygodne, nie tylko z punktu widzenia komfortu, ale również bezpieczeństwa, ponieważ e, Bell jakby broni się od podwójnego wizjera w postaci blendy, tak?
Blendy.
Mówię tutaj o wizjerze, mając na myśli, żeby to była szyba standardowa i wizjer, ponieważ mówi, że wychodzi wiele optycznych zakłóceń w momencie, gdy patrzymy przez dwie szyby.
Zmierzając do podsumowania, widzieliśmy już właśnie kaski klasyczne, zamknięte, otwarte, kaski sportowe z tej wyższej linii, z tej niższej linii, kask offroadowy. Także w zasadzie ja odnoszę wrażenie takie, że fajnie, że się coś takiego pojawia. Zawsze miałem wrażenie, że Bell jest strasznie drogi. Tutaj też tych drogich kasków trochę było, ale są też te dostępniejsze dla e, zwykłych ludzi. E, ja mam wrażenie takie, że Bell w każdym kasku próbuje coś dodać od siebie, coś więcej dać.
Tak, jakby Bell, wracając, dosłownie wracając na rynek motocyklowy, ponieważ przez lata mm, gdzieś powiedzmy ten rynek e, obecności w motocyklówce e, odpuszczał, e, dzisiaj przygotowuje ofertę taką, która będzie wyjątkowa. E, chłopacy zdają sobie sprawę e, w Stanach, że nikt na tym rynku na nich nie czeka i trzeba dostarczyć ciekawe rozwiązanie.
Tak, strasznie ciasny rynek i tu już jest duża konkurencja.
Konkurencja jest duża, wybór jest ogromny. Sam, gdy w tamtym sezonie zmieniałem kask, to, to, to miałem mnóstwo wątpliwości, na, na co się decydować. A teraz jeszcze dołącza kolejna marka, która stara się wypracować coś innego, coś ciekawego. System Flex, który jest całkowicie innowacyjny na tle całego rynku, ponieważ nikt wcześniej nie wpadł na taki pomysł.
Tak, to mi się chyba najbardziej spodobało, że, że właśnie ten ochrona przed tym ruchem rotacyjnym.
Nawet w kaskach do tysiąca złotych, no nikt na rynku nie oferuje w tym przedziale kasku z szybą transition, czyli z fotochromatyczną ściemniającą się względem tego, jakie warunki na drodze panują. Naprawdę ciekawa oferta. No, nie będę podsumował linii klasycznej, ponieważ ona sama w sobie jest wyjątkowa przez swój wygląd, przez to, jak nawiązuje do korzeni marki.
Każdy, kto chciałby poznać Bella, przymierzyć go, zobaczyć, bo to musisz pomacać. Takie drogie kaski, nawet te, te tańsze, to musisz po prostu pomacać, warto pomacać.
Jak zawsze.
Jeżeli nigdy nie miałeś go na głowie, no to musisz się przymierzyć. Także zapraszamy właśnie do sklepów, samemu przekonać się, jak jest Bell.